Siema, z tej strony Stary z łopatą i dzisiaj wam pokażę kilka protipów. Yy... Jeżeli na przykład jesteście w Navigation, co nie? Tu macie trzy taski do fejkowania. Ogólnie, jeżeli ktoś nie wiedział i gra myszka plus klawiatura, Q kill, E użyj y, na przykład y, sabotaż y, slash vent, R to report body. Wiedzieliśmy, że to jest on, nawet on sam na siebie. O, uj. Na adminie. Pamiętajcie, ktoś może siedzieć, być takim... Kurde, już zapomniałem nawet, e, jak to się nazywał, chyba Nexa albo Evron. Któryś z tych chłopów e, lubi siedzieć właśnie na tym. E, to już chyba wiadomo, ale najlepiej zabić w elektryku, bo pyk, cyk. A co zabije? O nie, widział mnie wentować. To oczywiście zamykacie security. On będzie się miotał po pokoju, jak yy, wyjdzie i leci na przykład upper engine albo lower engine. Zawsze zamykajcie te dwa. W sensie od razu jeden, później drugi. Nigdy nie self-reportujcie na plusie też. Chowa się. Pamiętajcie, ten vent tylko prowadzi do reaktora. O nie, chłop nie widział, że wentowałem. To jeżeli chłop widział, że wentowaliście, no to polecam zamknąć kafeterię, ewentualnie robić sabotaż o dwa. Ewentualnie komsów. Później go znaleźć i zadźgać. Ewentualnie być pierdołą i nie używać mózg. Yy, jeżeli gracie na skaldzie, polecam zawsze wbiec do admina. Yy, I w sumie, nie wiem, jeżeli ktoś idzie w sumie do admina, robi kartę, to możecie też fejkować. To jest tak, to jest akurat task, który ktoś może mieć, ale w sumie albo jest, albo nie ma.
Czyścimy wenty, panowie. E, powiedzmy sabotaż elektryka. No nie, ja to lubię używać na swoich kolegów. Co to za... Na chuj to. Ale jeżeli ktoś jest, wchodzi, pyk i od razu uciekam. Hop do wenta, pyk. O, ps, znalazłem ciało w medbayu. To był Dami sześć. O, Z W? Oczywiście, kurwa. <laughs> Muszą do mnie dzwonić. Jeszcze to było niepotrzebne, bo oczywiście grupa klasowa dzwoni dwadzieścia cztery na siedem. Jeżeli ktoś na was zagłosuje, albo przynajmniej e, mówi, że to wy, to wy, to wy. Nie zabijajcie tej osoby. Nie opłaca się. Bo jeżeli y, ten z nią zabijecie, to w sumie też dobre dla impostora. Jeżeli jesteście crewmate'em, ktoś na was nawala w, w sensie takim, że o, to yy, ten i ten. No to impostor to może wykorzystać. Zabij tą osobę, która napie- napierdala e, na ciebie. I wtedy może y, być tak, że ciebie wywołtują, bo będziesz suspicious. Jak to się mówi w, czas, w tych czasach, sus. Jestem gnój. No ja robię sobie tylko taska. Właśnie. Rada dla impostorów. Jeżeli wchodzicie do communications, nie róbcie tak jak jeden idiota, który o, idzie, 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 o, tutaj tasków nie robię, o, zrobię ten niewidzialny task, który tu nawet nie istnieje. Zawsze tak było. Chłop po prostu nie ogarnia tasków. Chwila. Dzień dobry, dzień dobry, znalazłem ciało. To jest za mi cztery.
G G easy. E, taka jeszcze rada, jak się gra ze znajomymi. Polecam nie używać mikrofonu podczas rozgrywki. To jest w sumie do moich kolegów z klasy, którzy nie używają mózg. Mózga dawaj mózga. Robię highlights. Ale znalazłem ciało. E, oni pewnie e, zapytają, gdzie na to mówicie tu i tu. I oni na siebie wywałtują się. Ewentualnie może być też śmieszna sytuacja, w której goni was impostor, ty walisz guzik, a on cię zabija. Wtedy już nie ma zmiłuj. Chuj ci w dupę. To było w sumie wszystko na Skalda. Przechodzimy na Mirę. Na Mirze nie róbcie tego taska, gdyż kafeteria by Beverage. Co nie? Jak podchodzicie tutaj, to tutaj jest narysowane coś i musicie sobie zapamiętać kod, bo będzie taki na przykład mózg, który was y, poprosi o kod właśnie do maszyny, jaki mieliście, i to już was uwali. Czemu? Dlatemu, bo oczywiście te gnojki muszą o to pytać, być dociekliwi. Ewentualnie jak to, tu może się ktoś chować. Pa, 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 pa. W ogóle Mira jest o tyle dobra, że można każdy, wszędzie wentować. Komsy zrobię, komsy zrobię. Chłop będzie uciekać. Lecimy, lecimy, lecimy za nim. Ups! Upadł se. Hm. Wskakuję do wenta. Nikt nie wie, że wentowałem. Seems kinda sus, sus to me. No dobra, już nie będę robić tego, ale po prostu wołtuję randoma.
Um, no i w sumie tyle ze sfejkowania. A! Jeszcze może ktoś się tutaj chować. Tu za tym regałem, bez czapki, bez niku. Ludzie tak robią. No. Na Polusie nie mam co gadać, bo na nim nie gram. To samo na Mirala. Czemu by nie? Dobra, to by było na wszystko. Elo, subskrybujcie, zalajkujcie, powiedzcie znajomym. Ewentualnie jak będę streamować, wejdźcie na moje Tipply, zostawcie takie klasyczne pięć złotych. <sighs> To było na tyle. Pa, pa!